Dzień dobry kochani, witam was w kolejnym odcinku na moim kanale z naszej serii SSO od nowa. I dzisiaj stwierdziłam, że porobimy sobie zadanka na farmie Steve'a, a konkretnie tutaj z dziewczynami typu Sonia, znaczy typu o imieniu Sonia, Luciana i ta z DZW, z tego co pamiętam. Także myślę, że nie przedłużając, możemy sobie lecieć z zadankami. Proszę bardzo. Cześć Ayumi, słyszałaś już o szlaku czerwonych sznurków w Jodłowym Gaju? Jedź z Sonią i Lucianą na miejsce spotkania przy rzece Silver Song. Szlak czerwonych sznurków to wiosenna tradycja Jorviku. Przyjaciele wyruszają razem na trasę i wzmacniają swoją więź, przywiązując czerwony sznurek na szczycie góry. Jedziemy tam z Lucianą, chodź z nami. Chodź z nami. <laughs> O tak, Siri i ja będziemy zaszczyceni, jeśli Ayumi i Saffron przywiążą sznurek razem z nami. Dołączysz do nas? Zgódź się, proszę. <laughs> Coś mi to czytanie nie idzie już na samym początku. To zaszczyt mieć takich przyjaciół. Jadę z wami. Świetnie, będzie super. Ale co z Emmą i Kałużą? Bez nich nie możemy jechać. Właśnie dostałam od niej SMS-a. Zobaczymy się na moście. Spóźnia się znowu. Początek szlaku ciężko znaleźć. Użyję GPS-a. Nie będzie konieczne. Sirio, znasz drogę, prawda? Znaczy, znasz drogę. <laughs> Sirio, znasz drogę, nie? <laughs> Prych, no tak. <laughs> Jest coś, czego twój koń nie potrafi, Luciana? Nie wiem, na razie niczego takiego nie znalazłam. No tak. No dobra, to jedziemy sobie. W ogóle straszne lagi mam, jak jest ten śnieg. Nie wiem, czy sobie go nie wyłączyć. Zobaczmy, jak to bez śniegu będzie. Wydaje mi się, że lepiej. Dobra, to będzie odcinek bez śniegu dzisiaj. Nie wiem czemu, ale strasznie mi laguje, jak ten śnieg jest. I w ogóle coś z ustawieniami mi się chyba pokićkało. Czekajcie, bo mam za blisko konia tą kamerę. No dobra, teraz wydaje mi się, że chyba lepiej jest. No i tak, te zadanka chyba tak będą trwały z 20 minut 30, z tego co kojarzę z poprzedniego konta, to nagle coś mi się włącza. Także odcinek będzie taki jak zwykle, można powiedzieć, bo moje odcinki właśnie tak trwają od 20 do 30 minut. Jak widzicie, no tutaj z zadaniami już tak średnio jest. <laughs> Tutaj wszystkie zaczęte są. Główną fabułkę skończyłam, zostały mi tylko lalki Erisy. Jeżeli dobrze pójdzie, to nagram wam odcinek z lokalizacjami właśnie tych lalek, bo za to dostaje się PD dla postaci, także wyczekujcie tego odcinka, jeżeli on, chociaż nie wiem, czy się w ogóle pojawi, ale na 90% go nagram, także wyczekujcie, bo myślę, że pojawi się jak nie w tym tygodniu, to w przyszłym, chociaż w tym tygodniu chyba pojawi się ten odcinek, co teraz widzicie, i aktualizacja.
Może jeszcze nagram do Walking Dead, zobaczymy. Więc chyba lalki Erisy będą w przyszłym tygodniu, także no jeszcze zobaczymy, nic nie obiecuję, bo wiadomo, ja mówię jedno, a później robię drugie i tak to później właśnie wygląda. Miałam się spotkać z Emmą, a nie ma ani jej, ani Błotka. Planowaliśmy tę jazdę od czasu dni otwartych. Gdzie ta Emma? Sprawdź konie. Emma to Emma, przyjedzie, na pewno. Po prostu jej zegarek pokazuje trochę inną godzinę. Masz rację, ale miałam nadzieję, że z uwagi na naszą przyjaźń zjawi się na czas. Szlak czerwonych sznurków jest dość męczący. Skoro i tak już czekamy, to sprawdźmy, czy konie są odpowiednio przygotowane. Świetny pomysł, Luciana. Może sprawdzimy sobie nawzajem siodła. Co ty na to, Ayumi? Kiwasz głową na potwierdzenie. No dobra, to schodzimy z konia i sprawdzamy. Poprawianie siodła. Aha, to każdy mamy sprawdzić. Mieliśmy sobie nawzajem sprawdzać, a nie, że ja mam wszystkim. No, ale dobrze. Najważniejsze są konie. Sirio i Kasper na pewno będą wdzięczni za dodatkową parę oczu mającą na nich baczenie, okej. Wciąż nie ma Emmy, chyba trzeba zacząć bez. No i o wilku mowa. Mamy Emmę. Czekajcie. <laughs> Emma, jesteś w samą porę. W ostatniej chwili już prawie pojechaliśmy bez ciebie. Bardzo przepraszam, musiałam się najpierw zająć taką pewną sprawą. Ale zjechałeś z góry. Co tam robiłaś? Tak? <laughs> Nie. Jesteś kiepskim kłamcą. Skoro jesteśmy już w komplecie, to możemy zaczynać? Pewnie, że tak. Wsiądam na konia. A dobra, to jest quest. Myślałam, że coś się popsuło. Ayumi, ruszysz na szlak razem z nami? <laughs> Ui, wspaniale. Im nas więcej, tym lepiej. Do dzieła. Jedź z innymi na początek szlaku. Szlak czerwonych sznurków ma bardzo ciekawą historię. Chcesz o niej posłuchać? Myślę, że tak. Tak, opowiedz proszę. Wspaniale, dowiedziałam się o tym, gdy szukałam informacji o urodzajnych hrabstwach na dni otwarte stajni Jorvik. Czerwony sznurek losu wywodzi się z chińskiej kultury. Pewien mit podaje, że bogowie łączyli czerwonym sznurkiem dwie dusze, którym przeznaczone było się spotkać. Ta więź mogła się objawić jako przyjaźń, ważne wydarzenie w życiu lub nawet małżeństwo. Gdy rodzina Lee z farma Burza przybyła z Chin na Jorvik, usłyszała miejscową legendę o darze Aiden, czyli więzi między koniem a jeźdźcem. Lee zaczęli wplatać czerwony sznurek w swój sprzęt dla koni, by pokazać, że łącząca je z nimi więź to przeznaczenie zesłane przez bogów i ich przodków lub Aiden. Gdy rodzina Lee z farmy Burza przybyła z Chin na Jorvik, usłyszała miejscową... Aha, to nie czytałam przed chwilą?
Chyba tak. <laughs> Inni mieszkańcy Jorviku zauważyli mocną więź pomiędzy Lee a końmi i wkrótce wszyscy chcieli mieć czerwony sznurek więzi. Nikt nie wie, kiedy pierwszy czerwony sznurek został przywiązany na szczycie tej góry. Przez lata wiązano ich coraz więcej, a trasa ta została ustanowiona oficjalnym szlakiem. Jakby chciało tego samo przeznaczenie. Piękne, prawda? Dobra, to my troszkę szybciej sobie pojedziemy. Przez przypadek kliknęłam zdjęcia. <laughs> Także my troszkę sobie przyspieszymy, bo pewnie to będzie trochę... O, dobra, coś mówię. Luciana, ty i Sirio tworzycie niewiarygodny zespół. Jak twoim zdaniem rozwinie się wasza przyjaźń? Okej, może powinniśmy razem z nimi jechać, żeby widzieć dialogi? Czy nie? Working to zawsze będzie naszą specjalnością, ale interesują mnie również inne style jeździeckie. Zwykle wolę dokładność od szybkości, ale kartoflany wyścig był naprawdę emocjonujący. Gdyby nie ten tajemniczy kary koń północno-szwedzki, mielibyśmy z Sirio większe szanse. Chętnie wzięłabym udział w kolejnych wyścigach. Sonia, a ty i Kasper? Pewnie chodziło jej o konia tego, Idrisa. Gdy dorastałam, moja rodzina zawsze brała udział w festiwalu o tematyce średniowiecznej w Everdale. Tutaj na Jorviku tematem przewodnim są oczywiście konie. <laughs> No i tak. Nie zdążyłam przeczytać. Tak dziewczyny pędzą. No trudno, najwyżej będziecie mogli sobie cofnąć i zatrzymać. Ale to nie moja wina, że on tak pędzą. Macie tak niesamowite marzenia. My z Błotkiem po prostu kochamy szybką jazdę i wysokie skoki. O niczym innym nie myślałam. No tak. Wow, mamy owiecki, chciałam powiedzieć. <laughs> Owieczki. Słyszycie? Owca. Przepraszam, że wam przeszkadzam, ale znacie się może na zaganianiu owiec? Myślę, że chyba na pewno. <laughs> Pomożesz? Ratujesz mi życie. Jeśli nie zagonię stada do zagrody, to moje kochane owieczki będą obiadem dla wilków. Pewnie się zastanawiacie, co tutaj robię z tymi wszystkimi owcami i bez psa albo konia, który pomógłby mi je zagonić. Pomóż zagonić zbłąkane owce Andy'ego z powrotem do stada. Właściwie to mam pomocników do zaganiania, cały kurnik. Pomyślałam, że skoro świnia może zaganiać owce, to czemu nie kurczaki? <laughs> No tak. Teraz tak myślę sobie, że to nie był zbyt dobry pomysł. Ale mam waszą czwórkę. Spokojnie, Andy, zaraz się zajmiemy twoimi owcami. Dokładnie tak. Dobra, zbieramy owieczki. Ojej, mamy je tak cały czas prowadzić?
Oj. Ale to będzie długie zadanie, coś tak czuję. Ta biegnie w tą, w ta, w tamtą, ja nie wiem. Dobra, na razie chyba nadążamy nad nimi. Mam nadzieję, że wszystkie mam. My raz, dwa, trzy, cztery. I piątej nie mam. O kurde, gdzieś zgubiłam jedną owcę. Ej, autentycznie nie ma jednej owcy. Aha, bo jedna już poszła. No dobra. To wszystko się zgadza w takim bądź razie. Sama się zagoniła. <laughs> Dobra, owieczki, lecimy, lecimy. W ogóle, kochani, przypominam, że mam własny klub jeździecki na SSO, także jeżeli ktoś byłby zainteresowany dołączeniem, to w opisie zawsze pod każdym odcinkiem macie podanego mojego Discorda, tam możecie mnie zaprosić. I tak naprawdę mamy tylko dwa wymogi, czyli posiadanie Discorda, by móc być na naszym serwerze Discord oraz aktywności, też jest bardzo ważne. Także jeżeli ktoś byłby chętny, to zapraszamy, zajmujemy się skokami, ujeżdżeniem oraz integracją. Także, że tak powiem, każdy znajdzie gdzieś tam miejsce dla siebie, daną dziedzinę, <laughs> można powiedzieć, że zajmujemy się wszystkim. <laughs> Ale wydaje mi się, że to też jest taka spoko opcja dla osób, które lubią różnorodność, że tak powiem. Także taka mała przypominajka. Dobra, chyba to będzie koniec zaganiania owiec. A jeszcze nie. O, i teraz, tak? Przykro mi to mówić, ale większość stada wciąż nie ma. O nie, w tym tempie to cały dzień będziemy zaganiać te owce. Chwila, a gdzie Luciana? O, proszę bardzo. Wszystkie owce są już na swoim miejscu, Andy. Co za opanowanie, co za gracja, jesteś niesamowita, Luciana. To zasługa Sirio, ja mu po prostu nie przeszkadzam. Ten twój koń jest fantastyczny, dam ci za niego swoje kurczaki. O nie! <laughs> Biedne kuraki. Bardzo hojna oferta, Andy, ale nigdy się nie rozstanę z Sirio. A jak dorzucę świnie? Albo nie, dwie świnie i lamę? Proszę. <laughs> Oj, Andy, Andy. No tak. Dobrze, że trafiłyśmy na Andy'ego. Może zaprowadził nas tutaj czerwony sznurek przeznaczenia. A właśnie, czas ruszać na szlak. No tak. Już prawie jesteśmy na miejscu. Naprzód, ku przyjaźni. Jedź po szlaku na miejsce odpoczynku i pikniku. No dobra, tylko podnieśmy sobie poziom konia. Ja w ogóle nie pamiętam, jaką sztuczkę ma teraz. Zobaczmy sobie. Aha, kłanianie się, okej. Dobra, to nie przedłużając, lecimy sobie. Będziemy takim skrótem, tak jak Emma.
Okej. <laughs> Skaczę w miejscu. Szlak czerwonych sznurków rozpoczyna się tutaj. Jeśli się rozdzielimy, to szukajcie Tak, dobrze przeczytałam. Jeśli się rozdzielimy, to szukajcie słupków z czerwonym znacznikiem, a będziecie wiedzieć, czy jesteście na dobrej drodze. Oki. Czyli to była pewnie wiadomość do mnie, bo ja <laughs> będę lecieć przodem. Także szukamy tych, chociaż nigdzie nie widzę tak szczerze żadnych słupków. Aha, chyba musimy na nie czekać, bo widzę, że tutaj nawet nie mam pokazanej lokalizacji, do którego punktu jedziemy. Także będziemy sobie jechać razem z dziewczynami. Okej. To idealne miejsce na odpoczynek, a gdy wszyscy będą odpoczywać... Nie zwracajcie na mnie uwagi, idę sobie w te krzaki, to nic podejrzanego. <laughs> No tak. Złap przebiegłego lisiego złodzieja i odzyskaj prezenty Emmy. Mogłabym przysiąc, że tutaj ją ukryłam. Ukryłaś co, Emma? Nic, właściwie to nie, nic. Niebieską wełnianą torbę. Ukryłam ją tutaj, bo miałam swoje powody. Niebieską wełnianą torbę? Taką jak ta? A, ty mały złodzieju! Ayomi, musisz mi pomóc odzyskać tę torbę. No dobrze. Pomożemy. Aha, bo musimy szukać tego lisa. No dobra. To lecimy wszystko po kolei. Pewnie w ostatnim punkcie będzie ten lis, znając moje szczęście. O, mamy, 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 nie uciekaj, nie uciekaj, chodź tu. Powinnam zadzwonić po strażników i posłać ci do lisiego więzienia, ty mały złodzieju. Teraz skrywasz urocze zwierzątko? Nic z tego, nie ze mną te numery. Twoje lisie sztuczki na mnie nie... O. <laughs> Ojej, ale słodziak. No. Słodki, słodki. Dobra. Dzięki za pomoc w złapaniu tego małego bandyty i odzyskaniu rzeczy. Co jest w torbie? <laughs> Nic ważnego, zwykłe pamiątki rodzinne. Schowałam je tutaj, bo chciałam, żeby pooddychały górskim powietrzem. <laughs> Najważniejsze, że torba jest już bezpieczna. No tak. Tylko mnie się wydaje, że niebo jest coraz ciemniejsze. Lepiej ruszajmy, żeby nie złapał nas deszcz. Zapomniałam spakować płaszcza przeciwdeszczowego. Jedź po szlaku. No dobra. O, doramy punkt, to my sobie przyspieszymy, żeby ten odcinek nie trwał zbyt długo. Mniej więcej pamiętam, jak trzeba tam jechać. Ładnie tutaj.
Zbieramy sobie te, chociaż ja już skończyłam tą repkę z Farah, ale dobrze mieć te roślinki, żeby później sobie tam właśnie w tym warsztacie różne itemki porobić. Długo pracowałam w stajni i widziałam, jak otwierano i zamykano wiele klubów jeździeckich, co sprawia, że niektóre przechodzą próbę czasu, a inne nie. Trochę źle to przeczytałam, ale dobra. Mamy deszczyk. Fajny klimacik. Okej. Dobra, tutaj. Tutaj. Ojej. Słyszałyście? Osuwisko. No tak. I zablokowana droga. Mamy kłodę. Niedobrze, droga jest całkiem zablokowana. Obyśmy nie musieli zawracać. Naprawdę miałam nadzieję, że dziś przywiążemy ten czerwony sznurek. Przy tej pogodzie nie przejedziemy przez to osuwisko. Może jedźmy z powrotem i spróbujmy jutro. Poszukaj innego sposobu, by jechać naprzód. Sonia, nie możemy się poddać, jesteśmy tak blisko. Też mnie to boli, Emma, ale nie przejedziemy przez to osuwisko, chyba że nasze konie mają skrzydła. A może wykorzystamy tamtą kłodę? Wygląda dość solidnie i jest wystarczająco szeroka. Ja i Sirio pojedziemy pierwsi. Co ty na to, Sirio? To bezpieczne? Sirio kiwa z przekonaniem. Sirio ostrożnie idzie naprzód. Okej. A, dobra, mogłam nic nie klikać. <laughs> Kłoda wytrzyma, ale lepiej jedźmy pojedynczo. Teraz ja i Błotko. Gotowa? Okej. Błotko praktycznie przeskakuje przez przeszkodę. <laughs> Dobra, czekam aż przejdzie. Tym razem nie przeklikuję. Chociaż widzę, że one tylko przechodzą, także to nie ma chyba tutaj nic szczególnego. Ui, to było straszne. Ayumi, teraz ty i Saffron. No dobra. Hop. Lecimy. Wow! <laughs> Było blisko. Doskonale, Ayumi. Saffron ma nerwy ze stali. Teraz ty, Sonia. Sonia? Okej. A co z Sonią? Gdzie Sonia? Czemu nie jedzie? Pomóż Soni przejechać przez kłodę. Jedźcie beze mnie, nie dam rady, po prostu nie potrafię. Ale Sonia, nie znam odważniejszej dziewczyny, niczego się nie boisz. Nie zatrzymałoby cię nawet tornado pająków. Boję się wysokości, przepraszam, nie chciałam was zawieść. Nie mów tak, Sonia, nie musi się wstydzić lęku. Na tym szlaku chodzi o przyjaźń. Zawrócimy i razem pojedziemy do miasta. Nie, muszę przynajmniej spróbować. Może mnie jakoś wesprzecie. To złapie cię ogromny pająk. <laughs> Nie, nie. Zaufaj Kasprowi, znajdź siłę w waszej więzi. Tak, Kasper się nie boi. Dziękuję za tę radę.
Okej, idzie. Szybko, potrzebuję wsparcia. Słyszę wilki za tobą. <laughs> Wierzymy w ciebie, Sonia. Dzięki, Ayumi, naprawdę mam najlepszych przyjaciół. Okej. Pięknie idzie. No i elegancko, Sonia. Tak to się robi właśnie. Udało się, to wsparcie naprawdę było mi potrzebne. Jesteś najodważniejsza, Sonia. No tak. Wciąż mam lęk wysokości, ale przynajmniej wiem, że mogę liczyć na przyjaciół. Już prawie jesteśmy. Na co czekacie? Ruszajmy na koniec szlaku i przywiążmy nasz sznurek. Jedź na koniec szlaku razem z Sonią i innymi. Sonią. Nawet nie wiem, czy dobrze czytam te imiona, ale... Wow, ale widok niesamowity, prawda, Kasper? No. W końcu idziemy na najwyższy szczyt Jorviku. Nie wiem, gdzie mam jechać, tak szczerze. Chyba tędy? Nie, to chyba nie tutaj. Pewnie, że tak. Wiedziałam. Może tutaj? O, tutaj. Jesteśmy. Udało nam się razem. Mam sznurek, którym możemy upamiętnić naszą przyjaźń. Ayumi, chcesz wybrać miejsce, w którym go przywiążemy? Pomóż przywiązać czerwony sznurek przyjaźni. Dobra, to wybieram to miejsce. Przywiązując ten czerwony sznurek, przysięgamy, że zawsze będzie łączyła nas więź bez względu na to, jak potoczy się nasze życie. Więzi z naszymi końmi i między nami zostały przypieczętowane. Aż mam dreszcze. Chyba nie ma lepszego czasu, by oficjalnie ogłosić powstanie naszego klubu jeździeckiego. Jeśli ktoś miał wątpliwości, czy powinniśmy być razem w klubie, to ten szlak je usunął. Tyle się dowiedziałam o was wszystkich i o sobie samej. Wspaniałe uczucie. Na razie jesteśmy tylko we trzy, ale mam nadzieję, że zachęcimy też innych. To dotyczy również ciebie, Ayumi. Och, Ayumi nawet nie wie, jak będziemy się nazywać. Mogę jej powiedzieć? Proszę. Mów, M. Flying Foxes. Okej. Foxes, foxes. <laughs> Uwaga, Jorviku, nadchodzi nowy klub. Wee. No tak. Ja już mam swój klub. Ja już mam. Ayumi, bardzo się cieszę, że jesteś z nami w tej niezwykłej chwili.
Och, prawie zapomniałam. Porozmawiaj z Emmą. Jeśli chodzi o tę torbę, przez którą tak dziwnie się zachowywałam, mam coś dla was, by uczcić założenie naszego klubu. Miałam nadzieję, że zrobię dla każdego kompletne stroje, ale zabrakło mi czasu. Potem mi się przypomniało, że Sonia mówi wszystkim o bezpieczeństwie, które zaczyna się od dobrego kasku, więc pomyślałam, że skoro nie mam czasu na wszystkie elementy stroju, to zacznę właśnie od kasku. Luciana, zainspirowały mnie barokowe projekty, które pokazałaś mi na dniach otwartych. No i zrobiłam wam wszystkim kaski Flying Foxes. Emma, cudowny, to logo jest wspaniałe. Sama je zrobiłaś? Naprawdę nie sposób cię rozszyfrować. Christy mi trochę pomogła, jeśli chodzi o szycie, nie ma sobie równych. Inne kluby jeździeckie będą nam zazdrościły tych kasków. I nie myślcie, że zapomniałam o Sirio i Kasprze. Zrobię im derki, nie mogą się czuć pominięci. Emma, masz takie dobre serce. Sonia, aż strach pomyśleć, że prawie się spóźniłam na jazdę po szlaku. Od teraz już zawsze będę na czas. Obiecuję, możesz na mnie liczyć. Och, Emma, przepraszam, że się ciebie czepiałam. Jesteś moją najlepszą przyjaciółką. Nigdy nie powinnam była wątpić w twoje zaangażowanie. Słyszysz, Błotko? Powiedziała, że dalej jesteśmy najlepszymi przyjaciółkami. Ayumi, nie wiedziałam, że pojedziesz z nami, ale na szczęście zrobiłam czwarty kask i z przyjemnością ci go dam, o ile nie wstydzisz się pokazywać z takimi dziwadłami jak my. Flying Foxes na zawsze. <laughs> To tak. Jesteś wspaniałą przyjaciółką. Wiem, że jeździłaś już z innymi klubami, ale pamiętaj, że jesteś dożywotnim, honorowym członkiem Flying Foxes. Mam nadzieję, że niedługo znów razem pojeździmy. I to by było na tyle, kochani. Dostaliśmy taki oto kask. Tak się prezentuje. Oczywiście bez żadnych tutaj no, umiejętności. <laughs> Także co, kochani, to by było na tyle. Ja wam bardzo dziękuję za oglądanie. Mam nadzieję, że odcinek wam się spodobał. Zapraszam do zostawienia łapek w górę, subowania oraz do komentowania moich filmików. I do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Uwaga, pomacham wam tym razem. <laughs> Papatki!